Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Nowy tydzień. Dzisiaj mamy mniej energii, bo niestety w sobotę mnie strasznie poskładało i czuję się jeszcze do bani. Ale no, nie ma co narzekać, trzeba się za robotę zabrać, a Brother, który trafił do mnie wczoraj, jak i <laughs> cztery jeszcze inne. O Matko Boska. Ma podobno przepełnienie. Zobaczymy, czy to da radę wykasować jakoś w miarę sensownie ten licznik, żeby dalej drukować. 132. Ja nie wiem, czy ja publikowałem tą treść i zobaczymy, jaka będzie jakość wydruku tego urządzenia. Znam tą drukarkę dość dobrze z tego względu, że sprzedaję atramenty do niej od długiego, długiego czasu. No i sprawdzimy przede wszystkim, jaka ilość wydrukowanych stron będzie w tym urządzeniu. Pochłaniacz atramentu pełny. Procedura jest taka sama jak i wszędzie, gdzie tylko możecie znaleźć w internetach. J132 ja już publikowałem, J152, chyba ten sam model też, J105, wszędzie mają to samo. Chyba że mają dotykowe ekrany, tam trochę inną kombinacją klawiszy wchodzi się w tryb serwisowy. Tutaj jest standardowo menu, mono, menu, mono. Jesteśmy na wartości 80, się zatrzymamy. I wartość purge wejdziemy, wykasować i zobaczymy <clears throat> później, ile stron wydrukowała, że się zablokowała. Ja przejdę teraz do wartości purge, ale jeszcze bym page zobaczył najpierw może. Page. Bardzo mało. Nie wiem, czy kamera wychwytuje. Page 9209. Bardzo mało stron, żeby już się zablokowała ta drukarka. <clears throat> No ale różne cykle są. I dobra, jedziemy dalej, dalej i wartość purge, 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 jak tam się czyta, tak się czyta. Wiecie, o co chodzi. Dobra, i jedziemy dalej. Jest. I zrobimy standardowo 2, 7, 8, 3. OK, co tu teraz nam pokażę. Wyłączmy to urządzenie, niech się jeszcze raz wyresetuje i załączy. Teraz pokazało 46, ale to powinno się ładnie nam wyzerować. A patrząc na to urządzenie, zauważcie, przy 10 tysiącach stron, jak podniesiemy sobie tutaj klapę, to raczej tragedii jakiejś większej nie ma. Musicie przyznać, 10 tysięcy kartek, encoder brudny może powodować przesunięcia wydruków. Też niekoniecznie, to jest ten drugi. No, sprawdźmy teraz przy uruchomieniu urządzenia. Zaślepmy czujnik klapy i zobaczmy, co nam teraz przedstawi ten sprzęt. Ja jeszcze teraz wezmę i nie będę zamykał. Chciałbym Wam pokazać wnętrze. Tusz żółty, tusz żółty, przeinstaluj powoli. O jest, co tu się wydarzyło? Tego tuszu żółtego widzę, że nie ma.
Nie ma tuszu żółtego, się skończył. Jest to 123, no tak mnie nogi bolą, słuchajcie, że nie idzie. Jakby naprawdę maraton robił ostatnio, a nic takiego nie robiłem. Dzieci poprzynosiły coś strasznego z tych przedszkoli i szkół, że mnie jako starego konia strasznie to sponiewierało. Kopia dobra, bardzo dobra, ok, zróbmy atrament czyszczenia, zróbmy te czyszczenie, bo prawdopodobnie jeżeli ktoś sobie ustawił kopię bardzo dobrą, <laughs> to już narzekał na jakość wydruku. 9000 stron to jest bardzo mało dla takiego urządzenia. Tu niech się czyści, a ja przejdę jeszcze do tego, co wpadło mi wczoraj, czyli też duży Brother z tej serii na tusze LC32 3219. Klient też udrażniał tutaj wkład, udrażniał niebieski, nie wyszło mu to, ale powiem wam szczerze, że jest problem z tymi urządzeniami, jeżeli pracowałem na zamiennikach. Jak zacementowane, to tak wygląda, jakby naprawdę producent pokusił się o skonstruowanie takiego tuszu, można powiedzieć, o takich parametrach, że jeżeli będzie to coś innego, to automatycznie gdzieś się tam zaklei, czyli temperatura tego atramentu bądź cokolwiek innego, skład chemiczny w oryginale jest całkowicie inny niż w tych zamiennikach. Pewnie to będzie dopracowane jak za jakiś czas, ale jak na chwilę obecną no są problemy, bo mam tu też takowe urządzenie, które klientka próbowała sama udrażniać, a ten sprzęt jest, zobaczcie, no to jest naprawdę porządny sprzęt, co parę tysięcy kosztował. Raz, że został zepsuty przy udrażnianiu, a dwa, że głowica jest do wymiany. To czarny nic nie idzie. To ręce rozkładam, bo głowicę do tego modelu urządzenia można dostać za 1000 zł. Nie rozmawiałem jeszcze z klientką, czy ona będzie się decydowała, bynajmniej inwestycja w ten sprzęt jest bardzo, ale to bardzo wysoka. Dobra, to teraz już nie marudzę, niech ten sprzęt się wyrówna. I zobaczymy, jaki będzie pierwszy wydruk. Wykasowanie tego urządzenia było dość proste, jak sami widzieliście, ale jest teraz pytanie, jaką uzyskamy jakość z tego całego sprzętu. Jak można zauważyć, ta 132 to praktycznie to samo co 105 i J100, tylko że na mniejsze wkłady i już wyposażone wkłady w elektronikę. Jedziemy z tematem atrament, wydruk, jakość, start, niech idzie. I zobaczmy, co się będzie działo w tym momencie. No, czarny pluje fantastycznie, kolory też, także myślę, że tutaj temat będzie zakończony na tym etapie. Jeszcze można sprawdzić <clears throat> co do czystości elementów pobierających.
Okej, no nie ma się tutaj czego czepić. Poza tym, że było przepełnienie przy 9000 kartkach, to jest nic. Zauważcie, że miewałem tutaj J100 o tych samych pochłaniaczach, co posiadały 30 tysięcy, nawet 59 tysięcy stron wydruku i tam jeszcze nic nie ciekło. Także tutaj też nie będzie tragedii. Bardzo dziękuję za atencję. Printworld Sklep. To była reklama. Komentarz, byle jaki miłego dnia Wam życzę. Macie reset 132W, żeby drukować dalej. Przy tej ilości materiałów, kartek przedrukowanych jeszcze dość sporo miejsca na zużyty atrament jest. Dziękuję za atencję. Dzięki, cześć.